Część siódma. Wyspa Bukowiec i Lipowy Ostrów. Wyspa Bukowiec i Lipowy Ostrów to siódmy odcinek z cyklu Iława, Jeziorak i siedemnaście wysp Jezioraka z drona, podczas którego odwiedzimy właśnie tę wyspę. W poprzednich odcinkach leciliśmy nad letnią i zimową Iławą, Jeziorakiem oraz nad siedmioma wyspami: Wielką Żuławą, Miłości, Małą Żuławką, Pustelnika, Gierczakiem Małym, Gierczakiem Dużym i Łąkową. W siódmym odcinku zapraszam Was na dalszy ciąg lotu, legendy i ciekawostki. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku opracowałem dziewięćdziesiątą szóstą iławską trasę turystyczną i przy tej okazji odkryłem siedemnastą wyspę Jezioraka. To wyprawa wodna licząca trzydzieści sześć kilometrów, która rozpoczyna się w porcie Iława i prowadzi od południowego po północny kraniec jeziora przez wszystkie jego siedemnaście wysp. Na tę wyjątkową przygodę z przestworzy zapraszam Was w siódmym i w kolejnych odcinkach. Naszą wyprawę kontynuujemy od siódmej wyspy Jezioraka, Wyspy Łąkowej, która leży w linii prostej trzysta metrów od najbliższego lądu stałego i czternaście przecinek pięć kilometrów od portu Iława. Lecimy na zachód, gdzie czterysta trzydzieści metrów od brzegu leży kolejna na naszej trasie wyspa Jezioraka. Wyspa Bukowiec, nazywana również Wielki Bukowiec, a przed wojną Bukowic Wede. Po pokonaniu dwadzieścia przecinek trzy kilometra lotu docieramy do ósmej wyspy na naszej trasie z Iławy do północnego brzegu Jezioraka. Leży ona w środkowej części Jezioraka, w linii prostej czternaście przecinek sześć kilometrów od portu Iława, w obszarze gminy miejsko-wiejskiej Zalewa. Jej powierzchnia wynosi sześćdziesiąt dwa hektary i po Wielkiej Żuławie jest drugą co do wielkości wyspą Jezioraka. Jej maksymalna długość to tysiąc czterysta dziesięć metrów, szerokość sześćset metrów z trzy tysiące sześćset metrową linią brzegową.
Ze stałym lądem i wsią Wieprz łączy ją dwustumetrowa grobla, usypana w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku przez przedwojennego właściciela Emila Grackiego. Grobla ta powstała na śladzie dawnego brodu, który w połowie dziewiętnastego wieku stanowił najkrótszy szlak żeglowny w kierunku zalewa. Na północnym krańcu wyspy skrywa się intrygująca pozostałość prehistorycznego grodziska wyżynnego, zwanego jako Ringwall lub Schloss. Grodzisko wzniesione na naturalnej wysocczyźnie posiada nieregularny kolisty kształt o wymiarach trzydzieści pięć na trzydzieści metrów i stanowi wyraźną, dobrze zachowaną formę terenową, wskazującą na duże znaczenie obronne wówczas tego miejsca. System obronny obejmuje wewnętrzną fosę i wał, otaczający centralny majdan od północy, wschodu i zachodu. Zbocza od strony północnej i zachodniej stromo opadają w stronę jeziora. Najwyższy punkt na wale południowym wznosi się na wysokość sto dwanaście przecinek trzy metra nad poziomem morza, przewyższając lustro jezioraka dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dwa metry nad poziomem morza o ponad trzynaście metrów. Na podstawie znalezisk ceramicznych naukowcy przypuszczają, że w późnym neolicie lub na początku epoki brązu mogła tu istnieć otwarta osada, a konstrukcje obronne wskazują na ponowne wykorzystanie miejsca we wczesnej epoce żelaza. Zagadką jest znikoma liczba znalezisk archeologicznych, zwłaszcza ceramiki, w stosunku do tak wyraźnego układu konstrukcyjnego. Sugeruje to, że budowla mogła zostać opuszczona krótko po wzniesieniu lub była użytkowana mało intensywnie, by pozostawić trwałe ślady w ewidencji. Na terenie dawnego grodziska na szczycie pagórka znajduje się kilka grobów ziemnych oznaczonych krzyżami. Spoczywa tu pięć osób: matka i żona Grackiego, przedwojennego właściciela Bukowca, Stefan, pracujący na wyspie, radziecki były oficer białych, jeniec wojenny, który popełnił samobójstwo przed nadejściem Armii Czerwonej w obawie przed oskarżeniem o zdradę. Żołnierz niemiecki, którego zamarznięte zwłoki wyciągnięto z Jezioraka, i pani Preuss, mieszkanka wyspy, żona nadleśniczego z Isterburgu, obecnie Czerniachowsk. Na przestrzeni lat wyspa zmieniała właścicieli. Od Emila Grackiego, głównie dzięki zyskom z rybołówstwa, w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku wyspę zakupiła rodzina Preussów. W latach siedemdziesiątych wyspę odkupił od przedwojennej właścicielki zakład mechaniczny Zamek z Elbląga. Obecnie Bukowiec z ośrodkiem wypoczynkowym należy do Międzyzakładowego Związku Zawodowego Pracowników przy General Electric w Elblągu.
Wyspa Bukowiec, podobnie jak cały Jeziorak, jest mocno związana z twórczością Zbigniewa Nienackiego, autora cyklu o Panu Samochodziku. W jego książkach, na przykład Pan Samochodzik i Kapitan Nemo, wyspa jest miejscem akcji, co nadało jej literacką, pełną przygód aurę. Po pokonaniu dwudziestu dwóch przecinek pięciu kilometrów lotu od portu Iława i pokonaniu trzystu metrów na zachód od brzegu wyspy Bukowiec, docieramy do dziewiątej wyspy Jezioraka. Wyspa Lipowy Ostrów, nazywana również Lipowiec, Lipowa Wyspa, Lipowy Dwór, Owcza, a przed wojną Lindenwede. To dziewiąta wyspa na trasie z Iławy do północnego brzegu Jezioraka o powierzchni trzynaście przecinek osiem hektara i piąta co do wielkości wyspa Jezioraka. Leży w linii prostej czternaście przecinek sześć kilometra od portu Iława w obszarze gminy wiejskiej Iławy, czterysta siedemdziesiąt metrów od lądu stałego i osiemset dziesięć metrów od wieży widokowej w Siemianach. Jej maksymalna długość to sześćset osiemdziesiąt metrów, szerokość dwieście siedemdziesiąt metrów, z tysiąc dziewięćset trzydziestometrową linią brzegową i w części centralnej najwyższym wzniesieniem wynoszącym sto sześć przecinek siedem metra nad poziomem morza. Na wyspie w północno-wschodnim rejonie znajduje się cypelek buraczany lub buraczkowy, przystań z pomostami Związku Gmin Jeziorak, pięć polan dla obozowiczów, pozostałości przedwojennych trzech zabudowań dawnego gospodarstwa Szulców i z identyczną datą zgonu dwa groby Szulców jako cmentarz zakochanych. Każdy szanujący się żeglarz po zacumowaniu odwiedza ewangelicki cmentarzyk, czasem przyniesie kwiaty i posprząta wokół grobów. Rodzina Szulców pełniła na wyspie służbę przewoźników po Jezioraku, którzy obsługiwali trasę od Siemian przez wyspy Lipowy Ostrów i Bukowiec do wsi Wieprz, przewożąc promem ludzi, zwierzęta i towary podążające z Siemian do Wieprza i na północ Prus. Obecność Szulców na wyspie datowana jest na lata od tysiąc osiemset pięćdziesiątego do tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Na wyspie znajdowało się ich gospodarstwo rolne, które pełniło również funkcję pierwowzoru gospodarstwa agroturystycznego, goszcząc tam żeglarzy i biwakującą młodzież.
Prawdopodobnie to z nimi związana jest legenda o wyspie Lipowy Ostrów, Kochankowie z Lipowej Wyspy, która jest jedną z najbardziej znanych opowieści związanych z wyspą. Chociaż istnieją różne warianty tej historii, najczęściej opisywana między innymi przez Wiesława Niesiobędzkiego w zbiorze Kochankowie z Lipowej Wyspy, legendy z nad Jezioraka, mówi o tragicznej miłości młodego rybaka Artura z ubogiej wioski Siemiany i pięknej Gerdy, córki bogatego i wpływowego grafa, właściciela włości po drugiej stronie Jezioraka w okolicach Gubławek. Młodzi zakochali się w sobie, ale ich związek formalny był niemożliwy z powodu różnic społecznych i sprzeciwu ojca Gerdy. Graf planował wydać córkę za bogatego i bardziej mu odpowiadającego kandydata. Czasem w legendach pojawia się postać podstępnego leśniczego Rudolfa lub bogatego zalotnika. Kochankowie potajemnie spotykali się na wyspie Lipowy Ostrów, dawniej zwanej Lipowym Dworem lub Lindenwede. Pewnego razu, gdy uciekali razem łodzią przez Jeziorak, dopadła ich gwałtowna burza z porywistym wiatrem. W trakcie burzy Gerda tonie, a Artur rzuca się za nią, niestety oboje giną w falach Jezioraka. Po odnalezieniu zwłok pochowano ich razem na wzgórzu pod lipami na Lipowym Ostrowie. Jak wspomniałem wcześniej, mogiły te istnieją do dziś i są często odwiedzane przez żeglarzy cumujących na wyspie. Według legendy dusze kochanków czuwają na wyspie, a wiatr w koronach lip opowiada żeglarzom ich tragiczną historię. Istnieje też legenda, która wiąże mogiły z bardziej mrocznym zdarzeniem, mówiąca, że na wyspie znajdował się mały cmentarzyk związany z historią o srogim ojcu, który zabił swoją córkę i ukochanego, a sam zginął od uderzenia pioruna. Współczesna tradycja żeglarska, zainspirowana wersją romantyczną, pielęgnuje pamięć o kochankach z Lipowej Wyspy. Częścią corocznych żeglarskich obrzędów jest odwiedzenie ich mogił, zapalenie zniczy, zwłaszcza w porze równonocy jesiennej. Za nami dziewięć spośród siedemnastu wysp Jezioraka. Wielka Żuława, Miłości, Mała Żuławka, Pustelnika, Gierczak Mały i Duży, Łąkowa, Bukowiec oraz Lipowy Ostrów. Przed nami kolejne odcinki o ciekawostkach siedemnastu wysp Jezioraka, na które serdecznie zapraszam. Iława raduje, uczy i inspiruje. Do odwiedzenia Iławy i Jezioraka zachęcam i motywuję. Pozdrawiam.
Thina Yamani. Lugena Figere. Tivalathrun. Nomruka. Figere enu inu anu. Imperion Alaunidin. I Airadon. Galapeduioman. Tivalathrun.